Hejka kochani, witam was w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Wiem, że troszeczkę mnie nie było, ale też coś tego. Dzisiaj sobie zaczynamy, nie wiem czy nową serię, ale na pewno pewne jest to, iż że to troszeczkę się chwilę pojawi na moim kanale. Jest to nowy serwer TheJulixxx, więc koniecznie zapraszam was na jej kanał oraz na jej serwer Discord. Więc tak prezentuje się mój domek, który sobie zbudowałem. Pokażę wam z zewnątrz. I tutaj mam takie, ała, takie różowe drzewa, super, które zasłaniają mi wszystko. I tak to się prezentuje mniej więcej. Z tej strony tak. I tak. To was oprowadzę mniej więcej po tym wszystkim, co się zrobiłem w ogóle. I to, co się stało, tylko najpierw muszę pozbyć się szkodników. Ała, strzała. Strzały są... Creeper. Pa! O, zdążyłem. Oddawaj. A więc tak, to się prezentuje. Ogólnie ktoś pytał, to mam shadery takie. O Boże, mały. Precz! O, marchewka. I od tej strony to się prezentuje w taki sposób. No, drzewka troszeczkę przeszkadzają, żeby wam pokazać, ale jest nawet ładnie. Kształt takiego delikatnego ptasa. A, ale to już tam nikt nie widział, nie słyszał. I pokażę wam środek mniej więcej. Ogólnie grałem już tutaj na moim streamie na Twitchu, więc koniecznie nawet tam zapraszam. Tutaj mamy takie coś. I takie coś. Taka szybka góra. Mój pies numer 1, bo mam aż 3 psy. Jeden jest od tutaj, a drugi jest niżej. Już wam pokażę, tutaj mamy moje podziemia, kolejny piesek. To jest moja automatyczna farma trzciny, tylko ona była po to, żeby sobie ogarnąć rzeczy na mending. Jest aż 3 piętra, bo Julka, nasza kochana, zrobiła takie, wiecie, takie miejsce, gdzie macie tam wieśniaki i tam był wieśniak na mending i no każdy z nas potrzebował i korzysta. Pozdrawiam wszystkich, którzy na serwerze swoją drogą, buziaczki. Tu nie widzę w ogóle tej Gosi, nie wiem czy ona jest w ogóle czy nie, jeżeli jest to pozdrawiam, jeżeli nie to też pozdrawiam. Na pewno pozdrawiam wszystkich, którzy tutaj byli i są. A więc to jest mój magazyn. Jeżeli idziemy niżej, mamy takie coś, ja wam to pokażę. To jest, kochani, w ogóle moje miejsce takie na enchant, jest zrobione już. To jest miejsce na kolejkę górską do centrum naszego dowodzenia, które będzie się robiło. Znaczy to centrum dowodzenia już jest, ale to jest dom Julki. Ale po prostu na razie jeszcze nie mamy żadnego, do mnie przynajmniej, kolejki. I a więc tak się prezentuje dół. I to w sumie tyle będzie z tego mego miejsca zamieszkania. A miałem pokazać wam tamten fajny tunel.
I to jest tunel, gdzie macie coś takiego jak farmę czegoś takiego, to się nazywa krowy. To serio działa dziwnie, bo czasem działa, czasem nie, ale uznajmy, że działa. Musimy mieć coś takiego jak, Boże, to się nazywało? Pamięta w ogóle? Wheat. Siano. Siano. No. I tutaj idziemy na obok i wchodzi. Pa, pa. Pa, no, pa, dobra. I to dajemy na naszym krówkom. I małe stworki krówek idą sobie na dół, przez co później dorastają i płoną. Słodkie, czyż nie? Ała, nie umiem chodzić. To przez to, że się patrzy na podgląd zamiast na to, co się dzieje w głównym ekranie. Kochani, wam tylko przypomnę, żebyście subskrybowali, lajkowali, komentowali moje filmy. O, coś zostało więcej, przez co tam to spłonęło i mamy już więcej. Logiczne, czyż nie? No to wam pokażę może jeszcze, jeżeli zdążymy, uda mi się na czas mój obecny, to pokażę wam domek, nie domek, tylko nieskończoną jeszcze budowlę Julki, bo jest to zamek. Czego wiem, że kilka osób tam też budowało, albo tak coś kojarzę, ale pozdrawiam wszystkie osoby, które budowali ten dom, zamek. Może coś zjemy w ogóle, przydałoby się. Swoją drogą bardzo polecam wam te shadery, są super. Ile mam FPS-ów? 102. Lepiej niż jak nie nagrywam, więc jest props. Jeszcze mam drugi ekran dołączony na Space Disku, więc jest super. Delikatnie byłem cicho, ale to będzie lepiej, mam nadzieję. Tak to się kochanie prezentuje, więc to jest, robi efekt wow mega, nie oszukujmy się. No to jest dopiero jeszcze początek. Serwer nazywa się Ryse. Takie różne budowle, ozdoby. Wow, szczerze. Ja to widzę, że mam takie wow mega. Widzę, że też dużo, dużo się to dobudowało, kiedy mnie nie było, więc pokażę wam środek tej wieży. Wow. O, tam też mnie nie było tam. Znaczy, to w sumie jeszcze niczego nie ma, ale no. To się prezentuje. O, tutaj będzie w dół chyba. Już jest. Idziemy na górę teraz.
No już prawie jesteśmy na górze. I szczerze bardzo ładne są te schody, takie jest dość skomplikowane. To są trony. I tak się to prezentuje właśnie. Jeszcze wam pokażę na górze, bo już nie pamiętam, co tam było w ogóle, więc takie fajne balkonik. <laughs> Kwiatuszek. Uuu. Nikt tego nie widział, nie słyszał. I jajko smoka. Bardzo ładnie zrobione. Może teraz zejdziemy na dół w sumie już, tak się przydałoby tam zejść, chociaż troszeczkę. Te moje nieźle się trzymają, to możemy sobie tak troszeczkę szybciej poschodzić. Ja nie zdobyłem elektry jeszcze, więc większość już ma, tylko nie ja, ale no cóż. Akurat na smoku jeszcze nie byłem, jeszcze powiem, jest od nowa respiony, więc troszeczkę ciężko. Ale może później ogarnę z tego odcinek albo jakiś streamek na Twitchu, więc koniecznie was tam zapraszam. Rysa, jeszcze pokażę wam później od drugiej strony, tak jak pójdziemy już tam na górę. To może będzie lepiej widać. Pokażę mniej więcej właśnie te centrum Julki. I to będzie raczej na tyle. To będzie taki w miarę szybki odcinek raczej. Taki dosłownie z 5-6 minutek, bo też to nagrywałem i tak dalej. I czy to widać w ogóle, czy nie widać jeszcze? Uuu, już nie widać. A! I mam obecnie nederytowy kilof tylko. No, tak to się prezentuje mniej więcej, nie ukrywajmy. Render distance mam dość na duży bardzo i tak troszeczkę słabo to działa. No, ale raczej nic z tym nie zrobię, niestety przykro mi. To ci prezentuję. I no cóż, idziemy do domu Julki. Albo spróbujemy tam dojść w ogóle najpierw. Mamy ziemię. Daj mi ziemię. No. O, tu jednak tutaj. <laughs> I to jest ta kolejka właśnie taka, która by jechała w moją stronę albo w ogóle była, więc wow. No. Tak się prezentuje mniej więcej. Jak wcześniej budowała Julka. Coś tu przerwało na chwilę, dobra. Tam są domy już innych. Raid, o Boże. Co za raid jest, przepraszam bardzo. Nie wnikam, okej? To zrobił raid. To prezentuje dom Julki, mniej więcej to jest na razie dół. Tutaj można wyjść. Pozdrawiam. Pozdrowienia, dobra, nieważne. I tak właśnie, nie interesujmy się może lepiej.
Chyba już wiemy, to stworzył ten rajd. To się prezentuje dom Julki mniej więcej. Jest taki bardzo ładny, różowy. Okej, pokój jest beautiful. Wow. No. To na razie chyba pusto, no. Ale to nic. I tak się prezentuje na razie góra. Że jest bardzo ładne, to jest dużo takich ciekawych rzeczy. Jak chociażby takie coś jak to właśnie. Patrzcie. O, jeszcze nie. O, takie serduszko. Dopiero niedawno to odkryłem w sumie. Jak to się w ogóle dostać. Jesteśmy na dole już, tak? O Boże, ile psów. To jest dom jej. Od tej strony tutaj, potem byliśmy wcześniej tam, teraz jesteśmy tu. Ła, creeper. No prawie. Ciekawie, tu mam dość ciemno, nie oszukujmy się. Ogólnie urywek tego filmu był na Twitchu, bo wrzucałem zamiast znaczy nagrywanie stary streaming, więc pozdrawiam wszystkich, którzy tam w ogóle byli, bo nie wiem, czy ktoś w ogóle był, czy nie. Nie widziałem tego.